Raspo Beats, Beats.
Siedzę w kącie, myślę, może wszystko kończę, wszystko kończę, może czasem za bardzo wszystko drążę, wszystko drążę. Proszę, daj mi siłę, Boże, daj mi siłę, Boże, a wstanę, nie upadnę, nie upadnę. To wszystko mi siedzi w bani jak pasożyt, jak pasożyt. Może już wewnątrz naprawdę pustoszeje, pustoszeje. Widziałem światło, jak szedłem tunelem, próbowałem iść w stronę jasnego blasku, jasnego blasku. Choć mimo wszystko się poddałem, dałem chwilę emocji upustu, emocji upustu. Szukałem broni, żeby użyć pustu na skroni, użyć pustu na skroni. Biegnę w życiu za czymś, co nie ma sensu. Próbuję gonić za miłością, ale nie mam kasy, więc to wszystko na nic, wszystko się pierdoli, ej, wszystko się pierdoli.
Raspo Beats, Beats.
Siłę woli, nic nie robię powoli, robię powoli. Naprawdę dla takiego człowieka nie ma miłości. Proszę, daj mi choć jeden powód do zazdrości. Ej, więc chodź, pomaluj mój świat kolorami czerni, kolorami czerni, ej. Mam słabą siłę woli, nic nie robię powoli, powoli. Naprawdę dla takiego człowieka nie ma miłości. Więc proszę, daj mi choć jeden powód do zazdrości. Więc chodź, pomaluj mój świat kolorami czerni, ej. Więc chodź, pomaluj mój świat kolorami czerni. W życiu pokonałem te trudne i łatwe do przejścia bariery, bariery przełamałem nieraz siłę swojej nieistniejącej kariery. Teraz proszę zrozum, że naprawdę jestem zakochany, jestem zakochany i błądzę myślami po nieba otchłani, nieba otchłani. Wiosna 20 to jednak ciężka chwila na przemyślenia, ej. Ale to nie jest chwila lenia, ej. Nie jest chwila lenia, ej. To jest chwila jebanego milczenia. Więc proszę, słuchaj, słuchaj tego i zamilcz.